Dzień dobry, dzień dobry. Cześć i czołem. Witam Was na kanale Fresh Office Manager, gdzie rozmawiamy o biurowych troskach, wyzwaniach działu administracji i szukamy odpowiedzi na pytanie, jak być skutecznym Office Managerem. Ja nazywam się Michał Zawada i zapraszam Was na kolejny odcinek. A dokładnie na odcinek o tym, o czym ten kanał będzie i dlaczego w ogóle powstał. No właśnie, dlaczego w ogóle powstał ten kanał? Powodów jest co najmniej dwa. Po pierwsze, ja w swojej historii zawodowej byłem Office Managerem. To już było kilka lat temu, ale było to dla mnie na tyle cenne doświadczenie, że dzięki niemu założyłem Fresh Office, czyli firmę zajmującą się ekologicznym sprzątaniem biur i biurowców. No i Fresh Office to właśnie sponsor tego kanału. Drugim powodem, dla którego powstał ten kanał, jest swoista samotność Office Managera. Bardzo często działy administracji i Office Managementu są szczupłe kadrowo. Zdarza się nawet, i to nierzadko, że Office Manager to swoiste one-man show lub one-woman show. Osoby na tych stanowiskach rzadko mają realne wsparcie w rozwiązywaniu swoich problemów, w realizacji projektów czy w rozwoju osobistym. I tu właśnie pojawia się Fresh Office Manager, miejsce edukacji i zbierania inspiracji przez kierowników biur. Brzmi znajomo? Słuchaj dalej. Skąd w ogóle biorą się treści na tym kanale? Czy Michał Zawada pozjadał wszystkie rozumy? Otóż nie. Michał Zawada i Fresh Office obsługuje ponad dwieście biur klasy premium i na co dzień rozmawia o realnych potrzebach Office Managerów, widzi, jakie mają problemy w pracy. Fresh Office organizuje w największych miastach w Polsce konferencje pod szyldem Office Manager, które gromadzą, nawet zgromadziły już ponad pięćset uczestników, kierowników biur i osoby z działu administracji. Po każdej z tych konferencji pytamy uczestników i uczestniczki o tematy, jakie spędzają im sen z powiek, jakie są dla nich ważne. I właśnie te tematy chcemy adresować tutaj, na tym kanale. I w końcu mamy naszą społeczność, którą gromadzimy na grupie dyskusyjnej. Tam też co chwilę pojawiają się pytania, które są dla mnie mega inspiracją do tego, o czym mówić na kanale Fresh Office Manager. Dla kogo w ogóle jest ten kanał? Jeżeli masz cokolwiek wspólnego z administracją i zarządzaniem biurem, to jest to miejsce dla Ciebie. Jeżeli nie chcesz, żeby Cię ominęły żadne treści, to daj nam suba już teraz. A co tydzień otrzymasz świeżutki odcinek. Na co dzień będziemy nadawać z tego studia, które znajduje się w krakowskim biurze Fresh Office, ale planujemy także odcinki gościnne w terenie, w biurach naszych klientów, w ciekawych, inspirujących przestrzeniach. Co ważne, będziemy do tych odcinków zapraszać także gości, więc jeżeli pracujesz w administracji i masz jakieś ciekawe doświadczenie, jakąś wiedzę, jakieś case study, odezwij się do nas, a chętnie Cię tutaj zaprosimy. No dobrze, to już mam nadzieję, że wiecie, jak powstał ten nasz Czokapik. Zapraszam Was na odcinki merytoryczne i oczywiście wiecie, co macie zrobić. Ja tu mam ściągę. Subskrypcja, łapka w górę, komentarz. Zrobione? No to widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. A, bez wstępu, nie? Nie, wstęp muszę zrobić jeszcze.